W punkcie B trzeba obliczyć średnią liczbę godzin, jaką uczniowie przeznaczają dziennie na przygotowanie zadań domowych. Tą średnią liczbę godzin liczymy w ten sposób, że najpierw policzymy, ile jest wszystkich godzin poświęconych przez wszystkich uczniów na rozwiązanie zadań domo-, na rozwiązanie zadań domowych. Następnie to podzielimy przez liczbę uczniów. Na początku yy, liczę, ile jest tych uczniów. No to najlepiej zobaczyć w tabelce, czyli dodać pięć plus dziesięć plus piętnaście plus dziesięć i wychodzi czterdzieści. Czyli łącznie wszystkich uczniów jest czterdzieści. Następnie liczę, ile oni godzin poświęcili na rozwiązanie zadań domowych. A więc tak, pięciu uczniów poświęciło jedną godzinę na rozwiązanie zadania domowego, czyli tych godzin poświęconych przez tych, przez te, przez tych pięciu uczniów jest pięć, tak? Bo pięć razy jeden, pięć godzin. Dziesięciu uczniów poświęciło dwie godziny na rozwiązanie zadania domowego, czyli tych godzin przez nich, przez, przez tą grupę uczniów poświęconych jest dziesięć razy dwa, dwadzieścia godzin łącznie w sumie ci uczniowie poświęcili na rozwiązanie zadania domowego. No i tak samo piętnaście razy trzy, dziesięć razy cztery i w ten sposób policzę, ile zostało godzin poświęconych przez wszystkich uczniów na rozwiązanie e, zadań domowych. No i wychodzi sto dziesięć. Jak mam łącznie wszystkie, ilość wszystkich godzin, to podzielę przez liczbę uczniów i mam średnią arytmetyczną. Więc o średniej arytmetycznej możesz poczytać sobie tutaj. I ona wychodzi dwa przecinek siedemdziesiąt pięć. W punkcie C trzeba policzyć wariancję i odchylenie standardowe czasu przeznaczonego dziennie na przygotowanie zadań domowych. Wynik należy podać z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku. Co to jest wariancja, to możesz poczytać sobie tutaj. To jest wzór na wariancję. Ten wzór mówi tyle. Jak z niego korzystać. Trzeba wziąć pierwszego ucznia, zobaczyć, ile on poświęcił na to zadanie domowe, ile godzin i odjąć średnią arytmetyczną. Wynik podnieść do kwadratu. Wziąć drugiego ucznia, odjąć średnią arytmetyczną, wynik podnieść do kwadratu. I tak zrobić z każdym uczniem, znaczy z liczbą godzin, jaką poświęcili na zadanie domowe. I to, co otrzymamy, dodać i podzielić przez n, czyli liczbę uczniów. W ten sposób ten wzór stosujemy do y, tego zadania. No to y, robimy to. A więc tak, y, jeszcze zobaczmy do tabeli.
Pierwszy wynik dla pierwszego ucznia to jest jedna godzina, tak? Jedna godzina. Od jednej godziny odejmujemy yy, średnią arytmetyczną, czyli dwa przecinek siedemdziesiąt pięć, całość do kwadratu. I tak robimy dla pięciu uczniów, tak? Ponieważ yy, pięciu uczniów yy, siedziało nad zadaniem domowym tylko godzinę. Dlatego ja to, żeby nie yy, pomnożyłem przez pięć, bo mam, mamy pięć wyników, tak? No to razy pięć i mamy sumę tych wyników. Następna, następna partia uczniów, czyli dziesięciu uczniów siedziało nad zadaniem domowym dwie godziny, tak? Czyli bierzemy kolejnego ucznia, od niego odejmujemy średnią arytmetyczną, to znaczy od tych dwóch godzin, jakie poświęcił na zadanie domowe, dwa przecinek siedemdziesiąt pięć, podnosimy do kwadratu i ponieważ jest dziesięć takich wyników, bo jest dziesięć uczniów, którzy poświęcili dwie godziny na zadanie domowe, no to razy dziesięć. Tak, żeby mieć w sumie ile jest sumę dziesięciu tych wyników, to jest dziesięć razy ten wynik. No i kolejny wynik. piętnastu uczniów poświęciło trzy godziny na zadanie domowe, no to znowu trzy godziny minus dwadzieścia siedem, minus średnia arytmetyczna do kwadratu i ten wynik razy piętnaście, bo jest piętnaście uczniów. To znaczy piętnaście uczniów, którzy poświęcili trzy godziny na zadanie domowe. No i to samo. Już nie będę patrzył do tabelki. Jest, jest dziesięciu uczniów, którzy poświęcili cztery godziny na rozwiązanie zadania domowego, czyli cztery godziny minus średnia arytmetyczna do kwadratu i ponieważ jest dziesięć takich wyników, to razy dziesięć. Całość dzielisz przez liczbę uczniów, czyli, czyli przez czterdzieści. Reszta to tutaj jest policzone na kalkulatorze pracowicie i wychodzi taki wynik. Przybliżenie do czterech miejsc, miejsc po przecinku, no ale polecenie jest, żeby zapisać przybliżenie do drugiego miejsca po przecinku. No to patrzymy. Drugie miejsce to jest trzy, ale na trzecim miejscu jest siódemka, czyli to drugie miejsce zaokrąglamy o jeden w górę. Dlatego jest zero przecinek dziewięćdziesiąt cztery, a nie zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy. Odchylenie standardowe. Co to jest odchylenie standardowe? To możesz poczytać sobie tutaj. No, po prostu to jest, jeżeli jest policzona wariancja, to odchylenie standardowe już łatwo się policzyć, bo wystarczy spierwiastkować tą wariancję. No to pierwiastkujemy. Pierwiastek z wartości wariancji, czyli z tego, ponieważ chcę mieć dokładną wartość, więc wziąłem tą, ten wynik z, z czteroma cyframi po przecinku. Pierwiastek z tego to jest zero przecinek dziewięćdziesiąt siedem. No i to jest ten wynik.